Hej, cześć, siemanko, witam was w drugim odcinku z serii Od biednego do bogatego. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku, jeśli go nie oglądaliście, to możecie sobie włączyć. A my jesteśmy pod domem tej pani i dzwonimy.
Tak, ktoś tu przyszedł. O, Mr. Penny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może pan wejść. Co pana u nas
Chciałem pani bardzo podziękować. Uratowała mi naprawdę pani życie. Dobrze, ja na chwilę pójdę do łazienki. Widzicie, widzowie, udało mi się wejść do domu. Tak więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. A ja już do niej wracam.
Tak.
Przepraszam, ma pani coś do jedzenia, bo strasznie głodny dzisiaj jestem.
No, mogę panu przygotować jakąś pizzę.
Dobrze.
Mam tutaj siedzieć jeszcze Proszę.
Dobrze, dziękuję. Dobrze, ja już sobie zjadłem, także ja już nie mam nic do roboty. Ja już pójdę, dobrze?
Dobrze, może
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobrze, widzowie, jedziemy już sobie do hotelu.
Ja może będę tu i będę po kolei.
O, dobrze. Jedziemy sobie do hotelu. Oj, tylko przyspieszę troszkę bieg. Zwiększę. I czy ja dobrze widzę? To jakiś biedny chłop siedzi. Chwilkę, hamujemy dla niego.
Ale jak taka
Halo? Dlaczego tutaj siedzisz?
Jestem biedny.
Dlaczego tutaj siedzisz? Jesteś biedny?
No.
O Jezu.
O kurczę, to nie tak pizzę. Proszę pana, musimy podarować pieniądze.
Chwilka. Ja mu dam.
Ale nie na
Nie. Nie. Ciebie tu nie było. Dobrze, masz pieniądze. Od nas dwójka. Więc zrób tam sobie coś, a ja już jadę. Pa, pa.
Pa.
Zielono to tam wyjechać. A teraz wiecie, co powinniście, widzowie, zrobić? Za to, że mu pomogę, powinniście zostawić łapkę w górę i suba. Dobrze, tak więc ja już dojechałem.
Ja ci cały czas
Do swojego domu. Więc zakluczamy go. Dobrze. Więc widzimy się po chwili. Dobra, już jestem. O! Co panią tu sprowadza?
Tak, chciałam po prostu.
Przecież dopiero co byłem u pani.
Tak wiem, ale ja postanowiłam, mogę dla siebie kogoś sprzedać, ale nie tak obiecuję, że pan nie denerwuje się, bo to jest prawda.
Dlaczego? Dobrze.
Od tamtego czasu, kiedy pan był bo biedny, śledziłam pana.
Co? Dlaczego?
No bo chciałam, żeby pan się poczuł lepiej, żeby pana spotkała. Bo tak to był idealny moment, kiedy pan chodził, zrobił sobie jakiś dom. To był dla mnie idealny moment, żeby dać panu pieniądze. I wtedy dlatego postanowiłam panu dać. Ja od tamtego czasu pana śledziłam.
Kasperek, ja cię podtrzymałem.
Nie.
Tyle chciałam panu powiedzieć.
No dobrze, do widzenia.
Niech pan się na mnie nie gniewa. Do widzenia.
Co? Co ty tu robisz, biedaku? W sumie już nie biedaku. On mieszka obok.
Co to było?
Dobra, nie widzowie, ja muszę gdzieś pojechać.
O, to tak.
Ja muszę sobie oprzątnąć głowę.
Właśnie mogę z panem jechać, bo ja jadę chyba gdzieś tam.
A gdzie pan jedzie? A po co? Ale pan nie musi robić tego samego co ja. Ja nie jadę na plażę. A więc proszę się ode mnie odczepić. Widzowie, ja potrzebuję pomocy. Zostawcie łapeczkę w górę, żeby mi się udało uciec. Muszę jej uciec.
Ale jak się siedzę?
Dobrze, chyba uciekłem.
Myślę, Jaki to może być plan? Nie, żeby ten pan nie doszło.
Zrobiłem szybko kółko wokół Brookhaven.
To chyba nie lubi.
Uff, mam nadzieję, że tą ucieczkę ładną zostawicie łapkę w górę, suba i dacie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym filmem.
Ja do tego trzy.
Uff, muszę to przemyśleć. Muszę przemyśleć to. Idę do domu i się trochę prześpię. Albo w sumie nie wiecie co. Poszukam czegoś może na laptopie.
No i czemu ten pan nic nie lubi?
Szybko, dobra. Biorę laptopa w ręce.
Ja będę tego pana, żeby przeprosił jakiś.
Muszę poszukać kilku rzeczy. O co chodzi w ogóle z tym biedakiem? Coś znalazłem. Były miliarder. Zbankrutował przez... Co? Zbankrutował przez niezapłacenie mandatu z dzieciństwa? Nie wierzę w to. Dobra, ja się muszę przespać. Nie, co? Czekaj, nie, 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 nie. Zasłaniam się. Dobra. Muszę przemyśleć wszystkie rzeczy. Proszę tu więcej nie przychodzić. Co? Proszę tu więcej nie przychodzić.
Czemu? Proszę pana, ja myślę...
Pani mnie naprawdę...
Ale
Pani mnie śledzi.
ja już pana nie śledzę.
To dlaczego pani tu przyszła pod ten dom?
Żeby pana przeprosić.
Przeprosiny nieprzyjęte. Do widzenia.
To jest mój dom?
Jezu, widzowie. Nie wytrzymam.
Nie.
Uff, ja potrzebuję... Spróbuję jeszcze znaleźć coś na jej temat. I mam nadzieję, że coś znajdę. Była biedaczka. Udało się wygrać na loterii. Właśnie, to dzisiaj jest ważny mój los na loterii. Szybko idę sprawdzić numerki, jakie są. Dom zostawię zasunięty. Dobrze, dom zamknięty. A ja mogę jechać szybko zobaczyć mój los na loterii, jakie numerki są. Wziąłem tutaj gdzieś w torbie powinien być.
Gdzie jest ten McDonald's? Zaparkuję tutaj. Jest. Nie, ona tu znowu jedzie. Dobrze, udaję, widzowie, że jej tutaj nie ma. Biegnę szybko do sklepu. Dzień dobry, jaki jest numerek na loterii? 68835. Tak, tak, tak! Wygrałem! Widzowie, wygrałem, wygrałem. Ile? 2 miliony. Nie. 35 milionów złotych. Och, jadę na wakacje. Czy ona gdzieś tutaj jest? Nie ma jej nigdzie. Dobrze, mogę szybko jechać. Szybko, szybko. Czerwony. Nie, ono tu jedzie, ono tu jedzie. Czego ty tu znowu chcesz? Dlaczego ty mnie śledzisz?
Nie śledzę pana, jadę i pomóc.
Mm. Dlaczego jedziesz cały czas za mną?
Taka droga w domu?
Pani tutaj nie mieszka.
Mieszkam.
Pan mieszka, pani. Już myślałem, że pani będzie jechać za mną. Nie chcę jej więcej widzieć. Niestety, widzowie, ale takie życie.
Panem na
Ja idę do domu
Przepraszam, nie przyjęte.
i idę się przespać. Więc dom zamykam. Idę się przespać. Więc mam nadzieję, że druga część Wam się podobała. A no, wiecie, ja się już z Wami żegnam. Pa, pa!